Pamiętam kilka już lat temu jakby pomysły, żeby wzmocnić I M P, żeby te Mistrzostwa Polski były rzeczywiście, miały ten, ten, ten prestiż, tą godność dla tego tytułu. Jedna impreza nie pomagała, bo jest ten element przypadkowości, który niestety czasami pokazuje, że nie wygrywa ten zawodnik, który, można powiedzieć, najlepszy jest w danym sezonie, jest ten, można powiedzieć, element dyspozycji dnia.
Po rozmowach z zawodnikami sądzę, bo też to konsultowałem z wieloma, jeśli chodzi o ten system przed podjęciem decyzji, no to absolutnie zdecydowana większość była za tym. Ważne było też to, żeby utrzymać jakąś formę eliminacji, bo żeby też ci, którzy dzisiaj nie będą nominowani, mieli szansę dostać się do tych finałów.
Na trzech różnych torach zawodnicy nie będą, jak będą gubić punkty, będą mieli możliwość nadrobienia tych w innych zawodach. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jesteśmy świadkami rozwoju. Rozwoju nie tylko dyscypliny, ale też i właśnie tych mistrzostw, które zawsze były jednym dniem i wszyscy, którzy mieli duże, dużą ochotę na zwycięstwa, nieraz nie mogli tego dokonać.
Będzie taki prawdziwy mistrz Polski, który radzi sobie nie jednego dnia dobrze, tylko po prostu w każde różne dni, na każdych różnych innych torach i, e, i będzie ciekawiej na pewno.
Też jest ważne to, że te stawki y, uczestniczenia i stawki nagród w tych turniejach są nieporównywalnie większe jak do tej pory.
Taka formuła nowa, gdzie mamy trzy rundy, gdzie jednak można coś nadrobić w kolejnej rundzie, jest najbardziej sprawiedliwa, buduje emocje, no i tworzy też jakąś, nazwijmy to, taki większy cykl.